Wiem, że każdej nocy odwiedza mnie piękna kobieta. Wiem, pozwolę jej zostać jeszcze jeden pocałunek i wiadomo, jak się skończy. Ona przeze mnie otulona. Już wiem, nie będę spała sama, przytulona do mnie moja ukochana. Ona jest dla mnie wszystkim. Tylko ją kocham, tak niewiele potrzebuję. Chcę tylko uczuć miłości Twej, poczuć, czy czujesz, kochanie, to, co ja do niej czuję. Powiedz mi, dlaczego wróciłaś po 7 długich latach. Zostań ze mną, chcę być z tobą przy tobie, w zdrowiu i w chorobie. Czy mogę dla niej żyć i umierać? Każda raczenie się bez ciebie pozbiera. To ostatni dzień, jak chcesz, to chodź w tę ostatnią noc. Do mnie pożegnamy się skromnie po raz ostatni, wyznam ci miłości. Łzami podziękuję ci za wszystko dobre, co zrobiłaś. Chociaż wiesz, że tobą oddycham. <clears throat> Dziękuję, że dałaś mi uśmiech w tych ostatnich chwilach. <clears throat> Wiem, że każdego dnia odwiedza mnie piękna kobieta. Wiem, pozwolę jej zostać, proszę cię, zostań ze mną. Pozwól mi jeszcze jeden raz uśmiechnąć się. Chcę się cieszyć twoją obecnością. <clears throat> Dziewczyno, jesteś moim życiem. Ty wiesz, że jesteś dla mnie najważniejsza. Taka delikatna twa dłoń jak jedwab. Kochanie, mojej miłości nie kupisz za żadne pieniądze. Kocham cię szczerze, nic więcej nie chcę. Bez ciebie nie istnieję. Powiedz mi, dlaczego wróciłaś po 7 długich latach. Zostań ze mną, chcę być z tobą, przy tobie, <clears throat> w zdrowiu i w chorobie. Czy mogę dla niej żyć i umierać? Każda rocznica się bez ciebie pozbiera. To ostatni dzień, jak chcesz, to chodź w tę ostatnią noc. Do mnie pożegnamy się skromnie po raz Ostatni wyznam ci miłość. Łzami podziękuję ci za wszystko dobro, co zrobiłaś. I chociaż wiesz, że tobą oddycham, dziękuję, że dałaś mi uśmiech w tych ostatnich chwilach. Dziękuję tobie za wszystko, co mi ofiarowałaś. Dziękuję tobie za wszystko, co mi ofiarowałaś. Ra, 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 ra.